Pozostało nam jeszcze dwadzieścia minut do zakończenia rejestracji i do otwarcia biegu głównego. Mamy jedenastego października dwa tysiące piętnastego roku, niedziela. Plac rekreacyjny pod Skałkami w Starachowicach. Mania Biegania. Już czwarta edycja. Dzisiaj najprawdopodobniej padnie rekord, ponieważ w pierwszej edycji było sto dwadzieścia jeden uczestników, to był dwa tysiące dwunasty rok. W drugiej edycji był sto siedemdziesiąt uczestników, w trzeciej edycji w dwa tysiące czternastym było sto osiemdziesiąt uczestników, a w tym roku, czyli dwa tysiące piętnastym, mamy już ponad dwieście zarejestrowanych uczestników biegu ulicznego. Bieg został zorganizowany tradycyjnie przy współpracy firmy M A N. Współorganizatorzy to Gmina Starachowice, Starachowickie Centrum Kultury, Harcerska Grupa Ratownicza, Harcerska Służba Porządku Publicznego, Wodne Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe, Klub Sportowy Dragon, Komenda Powiatowa Policji w Starachowicach, Straż Miejska w Starachowicach oraz Lekkoatletyka dla każdego. Główny partner, partner biegu to M A N Bus, a współpartnerzy to City Security West oraz Hotel Europa. Patronat medialny objęli Portal, Portal Wirtualny Starachowice, Gazeta Starachowicka, Tygodnik Starachowicki, Echo Dnia, Telewizja Starachowice, Telewizja Ratusz oraz Portal Starachowic.
Delícia, assim você me mata. Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego.
Witam ponownie Państwa na czwartej edycji MANii Biegania, szczególnie biegaczy maniaków biegania. Moi drodzy, aby nie przedłużać, życzę, aby wygrali najlepsi i przygotowujemy się do startu. Startujemy na sygnał pistoletu startowego po odliczeniu. Uwaga, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start!
Leci tam.
Leci teraz. O, dobry moment. Leci, leci. O, leci tam. Leci już, leci.
Wejdziecie rękawiczki? A Dawid to chyba tam biegnie. Nie biegnie? To dajcie właśnie to. No bo o, Karina moja. Już
Medale.
Piotrek, kto jest twoim trenerem? Trener? Daj, daj,
Siódemka też jest gitara, o to chodzi.
Masz radę, bo się pozbywasz tych medali, jak się...
Nie, nie, nie. Super.
Brawo!
Jeszcze bardzo. Gratuluję.
Chyba jest Szymek. Za zakręty dopiero.
Medale muszę. Dominice pokażę. Dziesiąte siódme miejsce. Tu koleżance.
Wykreśliłaś? Proszę bardzo. Czy wiemy, jakie mamy miejsca?
Tutaj panu wszystkiemu.
Ale trzeba kółko czterdzieści zrobić, nie wydałeś.
Zgadza się?
Po dwa razy przyjdzie.
Odhaczamy. Koniec. Ja czapkę zdejmę, żeby było twarz.
Chciałem poinformować, że Dębski Mateusz to jest sportowiec z Radomia, rekordzista Polski na tysiąc metrów. Najlepszy wynik ma na tysiąc pięćset metrów w młodzikach do lat piętnastu. Wielokrotny medalista w kategorii junior młodszy.
Tak, Panie dyrektorze, może pan wejdzie wyżej.
Dobra, chłopaki!
Tak, mówię, żeby wejść.
O! Do góry, puchary!
I to były fanfary dla zwycięzców. Teraz chwila dla fotoreporterów.
Agnieszka na dół! O.
Dru- drugie miejsce zajęła pani Maria Pytel ze Starachowic. I pierwsze miejsce zajęła pani Lilia Fiskiewicz z Mołdawii. I również bardzo serdecznie proszę pana prezydenta miasta Marka Materka i pana dyrektora Tadeusza Olchowika o wręczenie nagród. Chciałem nadmienić, że pani Lilia Anna Fiskowicz to zajęła drugie miejsce w maratonie warszawskim z czasem dwie godziny trzydzieści pięć minut i zdobyła kwalifikację olimpijską. Bardzo proszę o wręczenie nagród.
Wręczone!
I bardzo proszę panią Karolinę też o podejście. Jest pani Karolina Stąpor, przedstawiciel hotelu Europa, która wręczy nagrodę hotelu. Drugie miejsce zajęła pani Karolina Gilewska z Kunowa. I pierwsze miejsce zdobyła pani Aneta Bernacka. Bardzo proszę pana prezydenta Marka Materka o wręczenie nagród i pana dyrektora Tadeusza Olchowika.
Dawajcie na jedno.
Jak pięknie wyglądają na tym podium. Nowak z Rudnika. I pierwsze miejsce zajął pan Szczepan Stawiarski z Krynek. Security West pan Robert Fabiś, który również biegł i go ukończył. Także gratulacje, panie dyrektorze i prezesie. Drugi stopień podium pani Natalia Kwiecień. I pierwszy stopień podium pani Kinga Brzoszkiewicz ze Starachowic. Drugi stopień podium pan Piotr Jaśtal. I pierwszy stopień podium pan Dawid Kubiec. Nagrody wręczą pan prezydent miasta Marek Materek i pan dyrektor Tadeusz Olchowik. Dziękujemy bardzo. Brawa, brawa, jeszcze raz brawa. I pierwszy stopień podium pan Piotr Kleczaj.
Brawo! No, pan się zastanawia, czy wchodzić, czy nie, tak?
Nie tyły.
Ja nie grałem! Ja nie grałem, to wiesz. No wiem, wiem,
To była kategoria, proszę Państwa, trzydzieści trzydzieści dziewięć.
Brawo!
Pan dyrektor Tadeusz Olchowik również.
To mógł mnie wyprzedzić. Jak ja byłem czternasty open.
W imieniu wszystkich organizatorów bardzo serdecznie wszystkim podziękować, życzyć udanej jeszcze końcówki niedzieli, bezpiecznego powrotu do domu i wszystkiego najlepszego.